Aleksander Karski stał przy oknie swojego apartamentu na 40. piętrze, spoglądając na miasto, które rozpościerało się pod nim jak misternie utkana, migocząca tapeta. Warszawa o zmierzchu była piękna, ale on już dawno przestał to dostrzegać. Światła samochodów płynęły w dole niczym rzeki lawy, a neony drapaczy chmur pulsowały w rytm, którego nie czuł. W jego świecie panowała cisza. Nie ta kojąca, ale głucha i przytłaczająca pustka, która wypełniała każdy kąt luksusowego mieszkania, odkąd 5 lat temu stracił żonę i córkę w wypadku samochodowym. Od tamtej pory jego życie stało się precyzyjnie zarządzanym mechanizmem. Wstawał, ćwiczył, jechał do biura, gdzie zarządzał swoim imperium finansowym z bezwzględną skutecznością, wracał, pił jednego drinka i kładł się spać. Pieniądze napływały nieprzerwanym strumieniem, ale nie przynosiły mu żadnej radości. Były tylko liczbami na ekranie, cegiełkami w murze, którym odgradzał się od świata i od wspomnień. Jego serce było zamrożone, a emocje stanowiły luksus, na który nie mógł sobie pozwolić. Tego dnia coś w nim pękło. Monotonia stała się nie do zniesienia. Patrząc na swoje odbicie w szybie mężczyzny w idealnie skrojonym garniturze, z twarzą pozbawioną wyrazu, poczuł nagłą, irracjonalną potrzebę zrobienia czegoś innego. Czegoś, co nie było zaplanowane, co nie miało sensu w jego uporządkowanym świecie. Zdjął drogi zegarek, rozpiął krawat i rzucił go na skórzaną kanapę. Przeszedł do garderoby, mijając rzędy identycznych garniturów, i na samym jej końcu znalazł stare, zapomniane ubrania z czasów, gdy był jeszcze kimś innym. Z czasów, gdy był po prostu Alkiem. Włożył wyblakłe szorty, nieco rozciągniętą koszulkę i stare, skórzane sandały. Spojrzał w lustro i prawie się nie poznał. Wyglądał jak turysta, jak ktoś, kto nie ma żadnych zmartwień, a jego największym dylematem jest wybór smaku lodów. To było tak absurdalne, że na jego ustach pojawił się cień uśmiechu, pierwszy od bardzo dawna. Bez słowa wyszedł z mieszkania, zjechał windą na dół i po raz pierwszy od lat, zamiast do garażu, skierował się w stronę ulicy. Szedł bez celu, pozwalając, by nogi niosły go przez tętniące życiem miasto. Hałas, zapachy, tłumy ludzi, wszystko to było jak uderzenie, które wyrwało go z letargu. Mijał eleganckie butiki i restauracje, w których bywał stałym gościem, ale teraz, w swoim przebraniu, czuł się niewidzialny. Był tylko jednym z wielu, anonimowym przechodniem. I to uczucie było dziwnie wyzwalające. Jego wędrówka zaprowadziła go na ulicę, przy której mieściły się najbardziej luksusowe salony samochodowe. Przez ogromne, nieskazitelnie czyste szyby wpatrywał się w lśniące karoserie maszyn, których wartość przekraczała roczne zarobki większości ludzi mijających go na chodniku. Zatrzymał się przed salonem Lamborghini. Wewnątrz, na podwyższeniach, stały trzy bestie: jaskrawożółty Aventador, matowo-czarne Huracan i eleganckie, grafitowe Urus. Były symbolem wszystkiego, czym gardziła jego zmarła żona, Ania. Nazywała to krzykliwym obnoszeniem się z bogactwem.
A jednak to właśnie ten widok go przyciągnął. Może to była chęć zrobienia czegoś na przekór jej pamięci, a może po prostu kolejny impuls w tym dziwnym dniu. Wszedł do środka. Chłodne, klimatyzowane powietrze uderzyło w jego skórę. Wnętrze było minimalistyczne i sterylne, zaprojektowane tak, by nic nie odwracało uwagi od głównych bohaterów samochodów. Przy biurku stało dwóch sprzedawców w idealnie dopasowanych garniturach. Na jego widok przerwali rozmowę. Ich spojrzenia prześlizgnęły się po jego szortach, koszulce i sandałach, a na ich twarzach pojawiła się mieszanina zdziwienia i ledwo skrywanej pogardy. Jeden z nich, młodszy, z włosami zaczesanymi na żel i zbyt szerokim uśmiechem, podszedł do niego. Chodzę i patrzę. Chciałbym przyjrzeć się tym trzem modelom. Wskazał ręką na samochody stojące na środku salonu. Sprzedawca, który przedstawił się jako Patryk, zmierzył go wzrokiem jeszcze raz. Jego uśmiech stał się bardziej protekcjonalny. Oczywiście. Patrzeć można za darmo. Proszę tylko nie dotykać karoserii. Zostają odciski palców. Aleksander zignorował jawną zniewagę. Podszedł do żółtego Aventadora. Jego agresywna linia i ostre krawędzie przypominały myśliwiec. Przesunął dłonią tuż nad lśniącym lakierem, czując niemal elektryzujący chłód. Potężna maszyna. Silnik V12, prawda? Patryk uniósł brwi, zaskoczony, że ten dziwnie ubrany człowiek cokolwiek wie o samochodach. Tak, zgadza się. 770 koni mechanicznych. Od zera do setki w 2,8 sekundy. Ale to raczej ciekawostka. Prawdziwe wrażenia zaczynają się na torze wyścigowym. Aleksander skinął głową i przeszedł do czarnego Huracana. Jego sylwetka była bardziej opływowa, ale równie drapieżna. A ten? V10. Nieco bardziej cywilizowany. Jeśli można tak powiedzieć o Lamborghini. Idealny na weekendowe wypady za miasto, żeby pokazać się znajomym. Patryk mrugnął do swojego kolegi, który stał przy biurku i z trudem powstrzymywał śmiech. Aleksander podszedł do ostatniego samochodu, SUV Urus. Był potężny i masywny, ale wciąż miał w sobie sportowy charakter marki. To pewnie dla tych, którzy potrzebują więcej miejsca, ale nie chcą rezygnować z osiągów. Dokładnie. Idealne na zakupy w centrum handlowym albo żeby odwieźć dzieci do prywatnej szkoły. Sprzedawca wyraźnie bawił się sytuacją. Ton jego głosu był przesiąknięty ironią. Aleksander stał przez chwilę w milczeniu, patrząc na trzy samochody. W jego głowie kiełkował pomysł. Pomysł tak absurdalny i ekstrawagancki, że aż idealnie pasował do tego dnia. Odwrócił się do sprzedawcy. Dobrze. Biorę je. W salonie zapadła cisza. Patryk zamrugał, jakby nie zrozumiał. Słucham?
Biorę te trzy. Żółtego, czarnego i tego szarego. Chciałbym zapłacić od razu. W tym momencie drugi sprzedawca nie wytrzymał i parsknął głośnym śmiechem. Patryk dołączył do niego po chwili, kręcąc głową z niedowierzaniem. Panie, świetny żart. Naprawdę. Poprawił nam pan humor. Ale my tu pracujemy. Jeśli chce pan sobie porobić zdjęcia na Instagram, to proszę bardzo, ale nie zawracaj nam pan głowy. Śmiech sprzedawców odbijał się od sterylnych ścian salonu. Dołączyła do nich recepcjonistka, która zza swojego biurka przyglądała się całej scenie z rozbawieniem. Dla nich był intruzem, dziwakiem, który pomylił luksusowy salon z parkiem rozrywki. Aleksander poczuł ukłucie gniewu. Nie chodziło o jego urażoną dumę. Chodziło o arogancję, o to powierzchowne ocenianie ludzi na podstawie ich wyglądu. To było dokładnie to, czego nienawidził w świecie, który sam pomagał budować. Świat, w którym metka na ubraniu znaczyła więcej niż człowiek. Nie żartuję. Powiedział to cicho, ale w jego głosie była stalowa nuta, która sprawiła, że śmiech sprzedawców ucichł. Proszę przygotować dokumenty. Płatność przelewem natychmiastowym. Patryk spojrzał na niego, a w jego oczach pojawiła się irytacja. Proszę pana, czy pan wie, ile te samochody kosztują? Mówimy tu o kwocie przekraczającej 5 milionów złotych. Czy pan ma przy sobie chociaż na opłatę parkingową? To było o jedno słowo za dużo. Aleksander wyjął z kieszeni stary, wysłużony telefon. Nie był to najnowszy model smartfona, ale miał jedną, kluczową funkcję: dostęp do jego prywatnego konta bankowego. Proszę podać mi numer konta państwa firmy. Sprzedawca zawahał się, patrząc na swojego szefa, który właśnie wyszedł z zaplecza, zaniepokojony zamieszaniem. Szef, starszy mężczyzna o zmęczonej twarzy, podszedł bliżej. Czy jest jakiś problem, Patryk? Ten pan twierdzi, że chce kupić wszystkie trzy samochody z ekspozycji. Patryk wypowiedział te słowa z wyraźną drwiną. Menedżer spojrzał na Aleksandra, oceniając go od stóp do głów. Jego mina mówiła wszystko. Proszę pana, to jest poważna firma. Nie mamy czasu na żarty. Proszę opuścić salon. Aleksander nie poruszył się. Spojrzał menedżerowi prosto w oczy. Chcę tylko numer konta. Jeśli transakcja nie przejdzie, wyjdę i nigdy więcej mnie panowie nie zobaczycie. Ale jeśli przejdzie, będę oczekiwał natychmiastowej rezygnacji pana Patryka z pracy. Menedżer uniósł brwi. Wyzwanie było tak zuchwałe, że aż intrygujące. Może to jakiś ukryty test, pomyślał. Może to ekscentryczny milioner, o których krążą legendy. Postanowił zaryzykować. Dobrze. Daj mu numer konta, Patryk. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Patryk z niechęcią napisał numer na wizytówce i podał ją Aleksandrowi, jakby podawał coś obrzydliwego. Proszę bardzo, milionerze. Czekamy. Aleksander wziął wizytówkę. Wpisał numer konta do aplikacji bankowej, a następnie wpisał kwotę. 5 350 000 złotych. Dokładnie tyle, ile wynosiła suma cen katalogowych trzech samochodów. Wszyscy wpatrywali się w niego w napięciu. Patryk i jego kolega uśmiechali się pod nosem, czekając na nieuchronne upokorzenie intruza. Aleksander nacisnął wyślij. Przez kilka sekund nic się nie działo. A potem na telefonie menedżera, który był połączony z firmowym kontem, rozległ się dźwięk powiadomienia. Mężczyzna spojrzał na ekran. Jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Zbladł. Spojrzał jeszcze raz, jakby nie wierzył w to, co widzi. Podniósł wzrok na Aleksandra, a w jego spojrzeniu nie było już pogardy, tylko szok i niedowierzanie. Pieniądze są na koncie. Wypowiedział te słowa szeptem, który w ciszy salonu zabrzmiał jak krzyk. Patryk zamarł. Uśmiech zamroził mu się na twarzy. Jego kolega wyglądał, jakby zobaczył ducha. Recepcjonistka zakryła usta dłonią. Niemożliwe, wyjąkał Patryk. To musi być jakiś błąd, jakaś pomyłka. Menedżer podszedł do Aleksandra, nagle zmieniając postawę. Jego plecy się wyprostowały, a na twarzy pojawił się służalczy uśmiech. Proszę wybaczyć, panie, nie mieliśmy pojęcia. To ogromne nieporozumienie. Patryk to młody, niedoświadczony pracownik. Aleksander przerwał mu gestem dłoni. Nazywam się Aleksander Karski. A pan Patryk, jak sądzę, właśnie zakończył swój ostatni dzień pracy w tym miejscu. Prawda? Spojrzał na menedżera, a jego zimne, szare oczy nie pozostawiały wątpliwości. To nie była prośba. To był warunek transakcji, która właśnie została sfinalizowana. Oczywiście, panie Karski. Oczywiście. Już się tym zajmuję. Patryk, jesteś zwolniony. Proszę opróżnić biurko i opuścić lokal. Twarz Patryka przybrała kolor popiołu. Spojrzał błagalnie na szefa, a potem na Aleksandra. Ale ja nie wiedziałem. Proszę, to pomyłka. Nie, to nie była pomyłka. To była lekcja. Powiedział Aleksander spokojnie. Lekcja o tym, że książki nie ocenia się po okładce, a klienta po sandałach. Odwrócił się do menedżera. Proszę przygotować wszystkie dokumenty. Kluczyki odbiorę jutro. I poproszę o zorganizowanie transportu tych trzech samochodów na adres, który podam.
Menedżer gorliwie potakiwał, zapisując wszystko w notesie. W jego oczach Aleksander widział teraz tylko strach i chciwość. Strach przed utratą tak ważnego klienta i chciwość na myśl o prowizji od sprzedaży trzech najdroższych aut w salonie. Aleksander odwrócił się i ruszył w stronę wyjścia. Gdy mijał oszołomionego Patryka, zatrzymał się na chwilę. Wie pan, co jest najśmieszniejsze? Że ja nawet nie lubię Lamborghini. Po tych słowach wyszedł na ulicę, zostawiając za sobą kompletną konsternację. Słońce chyliło się ku zachodowi, malując niebo na odcienie pomarańczu i fioletu. Aleksander po raz pierwszy od lat poczuł coś na kształt satysfakcji. To nie była radość z zakupu. To była satysfakcja z przełamania schematu, z wymierzenia sprawiedliwości na swój własny, absurdalny sposób. Następnego dnia trzy lśniące bestie zostały dostarczone pod jego apartamentowiec. Zajęły trzy miejsca w jego prywatnym, podziemnym garażu, gdzie stały obok jego dyskretnego, pancernego sedana. Patrzył na nie i czuł się dziwnie. Wydał fortunę na coś, czego nie potrzebował i nie pragnął. Impuls, który nim kierował, minął, pozostawiając go z trzema supersamochodami i pytaniem, co dalej? Przez kilka tygodni samochody stały nietknięte. Były jak pomniki jego chwilowego szaleństwa. Czasami schodził do garażu tylko po to, żeby na nie popatrzeć. Ich widok przypominał mu o tym dziwnym dniu, o uczuciu, które na chwilę wyrwało go z apatii. Ale to nie wystarczało. Pustka w jego sercu wciąż tam była. Pewnego wieczoru, przeglądając stare zdjęcia na komputerze, natrafił na folder z ostatniej wspólnej wycieczki z Anią i małą Zosią. Byli w domu dziecka, zawieźli prezenty na Boże Narodzenie. Pamiętał radość na twarzach tych dzieci, ich śmiech, gdy otwierały paczki. Pamiętał, jak Ania powiedziała wtedy: widzisz, Alek? To jest prawdziwe bogactwo. Nie to, co masz na koncie, ale to, co możesz dać innym. Te słowa uderzyły go z siłą, jakiej nie czuł od lat. Spojrzał na zdjęcie roześmianej Zosi, która trzymała za rękę małego, onieśmielonego chłopca. I wtedy zrozumiał. Zrozumiał, co musi zrobić. Następnego ranka zadzwonił do swojej asystentki, Ewy. Była jedyną osobą w firmie, która pracowała z nim od samego początku i która pamiętała go z czasów, gdy był jeszcze szczęśliwym mężem i ojcem. Ewo, potrzebuję twojej pomocy. Chcę założyć fundację. Ewa była zaskoczona, ale w jej głosie słychać było radość. Przez lata próbowała przebić się przez mur, który wokół siebie zbudował. Oczywiście, panie Aleksandrze. Jaki ma być jej cel?
Pomoc dzieciom z domów dziecka i rodzin zastępczych. Chcę dać im szansę na lepszy start, na spełnianie marzeń. Fundacja będzie nosić imię mojej żony i córki. Fundacja Promyk Słońca Ani i Zosi. W słuchawce zapadła cisza. Ewa była wyraźnie wzruszona. To wspaniały pomysł, panie Aleksandrze. Ania byłaby z pana dumna. Wiem. I mam już pierwszy kapitał zakładowy. Jaki? 3 Lamborghini. Kilka miesięcy później odbyła się pierwsza impreza zorganizowana przez fundację. Na ogromnym, zamkniętym terenie toru wyścigowego zebrało się kilkadziesiąt dzieci z kilku domów dziecka. Były balony, wata cukrowa, dmuchane zamki i mnóstwo atrakcji. Ale największą z nich były 3 samochody, które stały na środku placu, lśniąc w słońcu. Aleksander, ubrany w zwykłe dżinsy i koszulkę fundacji, stał z boku i obserwował. Dzieci z niedowierzaniem krążyły wokół samochodów, dotykały ich karoserii, zaglądały do środka. Ich oczy błyszczały z ekscytacji. Potem zaczęły się przejażdżki. Profesjonalni kierowcy zabierali dzieci na okrążenie po torze. Piskom i krzykom radości nie było końca. W pewnym momencie podeszła do niego mała, może sześcioletnia dziewczynka o wielkich, brązowych oczach. Proszę pana, czy ja też mogę się przejechać? Zapytała cichutko. Oczywiście, skarbie. Chodź, pojedziesz ze mną. Aleksander po raz pierwszy od lat usiadł za kierownicą jednego ze swoich nabytków, żółtego Aventadora. Ostrożnie zapiął dziewczynce pasy i ruszył powoli. Nie jechał szybko. Chciał, żeby mogła nacieszyć się tą chwilą. Jak masz na imię? Zapytał. Maja. A pan? Aleksander. Maja patrzyła z zachwytem na mijany krajobraz. Wow! Nigdy nie jechałam takim szybkim autem. Czuję się jak księżniczka. Uśmiechnął się. To był szczery, ciepły uśmiech, który rozświetlił jego twarz. Bo jesteś księżniczką, Maju. Gdy wrócili na miejsce, dziewczynka przytuliła się do niego mocno. Dziękuję, panie Aleksandrze. To był najlepszy dzień w moim życiu. Coś w sercu Aleksandra, co było zamrożone przez 5 długich lat, zaczęło topnieć. Poczuł ciepło rozlewające się po całym ciele. Spojrzał na roześmiane twarze dzieci, na Ewę, która uśmiechała się do niego z drugiego końca placu, i zrozumiał, że Ania miała rację. To było prawdziwe bogactwo. Nie zimne cyfry na koncie, nie luksusowe apartamenty ani krzykliwe samochody. Prawdziwym bogactwem był śmiech dziecka, uścisk małych rączek i świadomość, że można zmienić czyjś świat na lepsze, nawet jeśli tylko na jeden dzień. 3 Lamborghini, kupione z gniewu i kaprysu, stały się narzędziem do czynienia dobra. Stały się symbolem jego przemiany.
Aleksander Karski, zimny i bezwzględny prezes, odnalazł drogę powrotną do siebie. Odnalazł swój własny promyk słońca w uśmiechach dzieci, którym postanowił poświęcić resztę swojego życia. I wiedział, że gdzieś tam, daleko, Ania i Zosia patrzą na niego i są z niego dumne. Fatalny błąd, który popełnili sprzedawcy w salonie, okazał się dla niego największym błogosławieństwem.